Wiele rzeczy się sprzeciwia temu, żeby ten film powstał. Przede wszystkim w większości jest kręcone, że tak powiem, na krótko, czyli bez tego planu takiego jak teraz, bo moja kuchnia się póki co nie nadawała do kręcenia filmów. Coś, coście widzieli na każdym filmie, bo zawsze za moimi plecami była taka zmywareczka, Stary weteran, około 40 lat. No niestety, pomimo wielu napraw, pomimo długiego czasu walczenia, to nie udało się jej już reanimować. Po prostu już nie ma części. Już nawet w moim takim specjalnym sklepie za oceanem, w którym zawsze mieli wszystko, tylko drogo było ściągnąć, tym razem też tego nie ma. A już takiej, takiej mechaniki, która by tyle lat wytrzymała, się nie robi. Kobu to przeszkadzało? No, Kobu to przeszkadzało? Mogłoby być taki dzisiaj. Mało tego, jak zacząłem robić już tą część dzisiejszą, bo wcześniejszą robiłem wczoraj, nie wczoraj, po tyle trwała walka, próba naprawienia tej zbywarki. Ale jak dzisiaj robiłem tą część drugą, bo w tej chwili obiekty leżą w lodówce i czekają, to pogoda była ładna. W tej chwili już kropi i chmury. Chmury chyba będą niedługo jeszcze gęstsze i tak naprawdę poleje, więc nawet nie wiem, czy to grillowanie się uda, albo czy jakąkolwiek jeszcze scenę uda się nakręcić. No, ale rozpalam grilla. Zobaczę, mięsko przygotowane, wszystko jest do tego, żeby zrobić. Najwyżej będę dalej czarował, bo pełnego planu na dużej kamerze nie zrobię, bo na deszczu jej nie postawię. A ja mam tutaj taki daszek, pod którym grilla da się schować. I. Trochę tam ciemno, ale to nie przeszkadza, byle na niego nie padało. I być może coś się uda telefonem z grilla nakręcić, żeby pokazać co wyszło. Także zapraszam, spróbuję mimo tych przeciwności jednak grillowanie dzisiaj zrobić. Jak widać pogoda mi absolutnie dzisiaj nie sprzyja, ale zacznijmy opowieść. Zacznijmy opowieść. Tylko wyobraźnia nas ogranicza, jeżeli mamy jakąś fantazję kulinarną, Zawsze warto spróbować ją zrealizować. Zobaczcie, jak to się zaczęło. Mam dwa kawałki schabu. Oddzielam przyległości i trochę oczyszczam powierzchnię. Ze schabu robię płat, tak rościnając. Nie musi być równo, a jak trafi się dziura, to też nie problem. Trzeba po prostu innym skrawkiem zasłonić. Z przypraw tylko sól zwykła i pieprz. Przybliżonej ilości sól 15 g na kilogram, pieprz jedną łyżeczkę. Przyprawione płaty chowam do lodówki. To co ze schabu oderwałem i okroiłem wiele na drobnych oczkach. Dodaję też soli pieprz. I chowam do lodówki. Po dwóch dniach dzielę zmielone mięso na połowę. Kroję drobno wędzone papliczki jalapeno. Na rozłożony płat wykładam jedną warstwę mięsa, Rozsypuję rozdrobnione papryczki i przykrywam drugą po mięsa. Następnie formuję roladę i związuję sznurkiem, ale nie za mocno, tylko tak, żeby się nie rozwijała. Do drugiej porcji mięsa dodaję zmielone w pył suszone grzyby w ilości około dwóch łyżeczek. I postępuję dalej tak samo jak z pierwszą roladą. Czas rozpalić grilla i rozgrzać do 170 stopni. Wkładam na ruszt pierwszą roladę i instaluję termometr. Teraz trzeba tylko pilnować temperatury w zakresie 150-170 stopni i co jakiś czas obracać. Pogoda zgodnie z oczekiwaniami nie dopisuje. Ale wbrew przeciwnościom ja dalej grilluję. Może dlatego daje się pogodę przełamać. Po jakimś czasie temperatura w się rośnie. Oczekuję już 67-70 stopni Celsjusza. Zaczyna już ślicznie wyglądać. Już prawie gotowe. Po kilku minutach zdejmuję z rusztu, a w to miejsce wkładam drugą roladę. Zgłodniejemy, zanim się zrobi. Z zewnątrz schap ładnie przepieczony. Zdejmuję sznurki, a po paru minutach kroję w plastry. Kawałki chlapeno pięknie widać w środku. Aha. gorące grillowane mięsko, na grillu już, już jest drugi kawałek, bo jak ten zjemy, to zdążymy zgłodnieć, zanim się ten drugi zrobi. I to jest taka właściwa kolejność. Tam już tylko, e, może w przekroju pokażę jak wygląda, a może nie, bo to się nic nie będzie różniło oprócz smaku, bo są dwa wyróżniki smaku. Tutaj jest e, jalapeno wędzone i wędzonkę można wyczuć spokojnie, a tam są grzyby, czyli też dość silny aromat. A Tak naprawdę to jest schab w części stałej i w części mielonej. Miam. Rewelka. Najfajniejsze jest to, że te zmielone mięsko zawierało te części tłustsze, które były na schabie i w trakcie grillowania one się delikatnie wytapiały i wypływały utrzymując wilgotność w całości pyszna sprawa, naprawdę mniam warto się bawić warto się bawić, realizować pomysły bo nagrodą jest bardzo bardzo pyszne jedzenie spróbujcie sami pyszna rolada ze schabu, z dodatkami takimi, jaki, jakie chcecie. Mmm, nawet pikantnie. <laughs> całkiem, całkiem. Aż mi głos zachwiało. Jak się podobało, poproszę o kciuki w górę. Subskrypcje, mile widziane. Udostępnianie, jeszcze mile widziane. Zapraszam na kolejny film. Trzymajcie się, hej. Czas wezwać biesiadników, bo już czekają Pierwsza rolada dawno zjedzona, a tu już dochodzi druga Ciepły i już pogodny wieczór zastał nas wciąż na tarasie Zapraszam do zakupów w naszym sklepie. Obsługujemy zamówienia krajowe i zagraniczne. W naszej ofercie są sprawdzone wędzarnie i generatory dymu, szynkowary do robienia pysznych domowych wędlin, butelki, balony i prasy do wina, różne surowce do piwa, kapsle i kapslownice. Poza tym ruszty, kociołki, siatki, sznurki. Tylko u nas unikatowe i limitowane koszulki. Wiele książek dla pasjonatów wędlin i innych wyrobów domowych. Serdecznie zapraszam.